Cześć, pokażę Ci, jak prosto zamienić stopnie Celsjusza na Fahrenheita albo Fahrenheita na stopnie Celsjusza. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć zamienić powiedzmy stopnie Celsjusza na Fahrenheita lub po prostu odwrotnie? Oczywiście moglibyśmy w tym przypadku posłużyć się wzorem, ale po co mamy liczyć, jeśli mamy do tego gotowy kalkulator i to w tym przypadku w internecie. Dlatego wchodzimy na stronę, do której macie w link opisie i tu mamy nie tylko stopnie Celsjusza czy Fahrenheita, ale mamy do tego jeszcze inne skale. No ale dobra, ten poradnik dotyczy głównie Celsjusza i Fahrenheita, więc skupimy się na tym. Jeśli chcemy sprawdzić powiedzmy ile w tym przypadku, nie wiem, pięć stopni Celsjusza wynosi, a właściwie przekłada się na ile stopni Fahrenheita, to po prostu wpisujemy w tym przypadku wartość pięć. Jak widzicie, automatycznie kalkulator skaluje nam naszą wartość po każdej skali, nie tylko Fahrenheita, ale również Kelwinach i pozostałych w tym przypadku wartościach. Możemy w tym przypadku, jeśli chcecie odwrotnie zamienić stopnie Fahrenheita, zmienić wartość stopni Fahrenheita na powiedzmy pięćdziesiąt, przez co aktualnie cała wartość zeskaluje się w naszym kalkulatorze do naszej wartości. Także w taki oto sposób, moi drodzy, bardzo szybko i komfortowo zmienicie stopnie Celsjusza na Fahrenheita czy Fahrenheita na stopnie Celsjusza. Jeśli ten film Ci przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej trzynastu lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się sto złotych na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia, cześć!